Pom, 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 pom. Witajcie wojownicy na kanale Clash of Clans po polsku. To znowu ja, SudetiZ, i dzisiaj omówimy sobie wyzwanie Fear the RocketSpear. Więc przejdźmy od razu do sedna. Wchodzicie sobie w atak. I tak. Musimy użyć trzęsienia ziemi tutaj na Inferna. Dokładnie na Multi Inferno. Pyk. Użyjemy drugiego później. A teraz zaczniemy od rzucenia króla w okolicy Bomb Tower. Używamy od razu jego zdolności. Powinien nam brawo wyczyścić. Tutaj sobie rzucamy drugiego, aktywujemy Town Hall. Rzucamy Royal Championa na Multi Inferno i od razu włączamy zdolność. Używamy Wall Breakera tutaj. Ice Golemy, dziadka małego, Tytana, królową, dziadka dużego. Jak tylko Bomb Tower padnie, wypuszczamy wszystkie hogi. Wszystkie Headhuntery. Włączamy zdolność. Używamy Poisonu na Clan Castle Troops, na C C, które wyszło. I teraz tak, heal tutaj pomiędzy dwa Multi Inferno, bo tam będą dwie Giant Bomby. I jeszcze jedno zaklęcie leczenia tutaj zaraz przy Bomb Towerze. Zamrożenia użyjemy sobie na Ricochet Cannon. Otworzymy sobie Wallbreakerem ścianę. Użyjemy Sneaky Goblinów. I teraz tak naprawdę pilnujemy jednostek. Po łuczniczce możemy sobie jeszcze wypuścić tutaj na te pojedyncze budynki. No i co? I tak naprawdę w ten sposób łatwo sobie wykonacie to zadanie na trzy gwiazdki. I będziecie mogli odebrać nagrody, którymi bodajże jest Resource Potion, trochę doświadczenia i trochę gemów. Jak widzicie, zaklęcia Overgrowth w ogóle używać nie trzeba. Można sobie dać radę bez tego, bez problemu. Bardzo łatwe, przyjemne wykonanie tego zadania. No proszę, trzy gwiazdeczki. I tak jak mówiłem, Resource Potion, dwadzieścia pięć gemów, czterysta punktów doświadczenia. I co? To by było na tyle, wojownicy. Jak się podobało, zostawcie lajka, suba i dziękujemy za wsparcie. Do zobaczenia. Hej!